Mieszkam na Nowej Wsi Królewskiej. No, większość osób nazywa mnie Skorpion. Mam 24 lata. Urodziłem się w sumie w Opolu. Tak oryginalnie jestem blondynem. Zafarbowałem się względem tego, bo pierwsza dziewczyna chciała, żebym był na czarno, względem tego, że wychowuję się z cyganami, no, żebym wyglądał tak jak oni. No lubię jeździć w sumie na rowerze samochodem, choć z samochodem przeciętnie jak jeżdżę, to muszę uważać, bo bez prawka jazdy jest lekki przypał. Lubię także śpiewać, to jest w sumie moje hobby. Lubię w sumie muzykę, czy kochać to w sumie nie wiem, ale zawsze od urodzenia miałem dwa wybory. Z jednym wyborem na pewno by mi się to nie spełniło. Chciałem być policjantem. Za dużo przypałów, więc zbytnio by mnie nie przyjęli. A jeżeli chodzi o piosenki, no to powoli wszystko wychodzi. No może coś z tego będzie. Siedzę teraz za kratkami, z pałami. Widzą mnie i są śmiechami. Pały mnie gonią, ja mam ich w dupie. Ja żyję tym, co ja wyłupię. Siedzę, kurwa, chyba za nic, nic nie widzę. Lecz gram dla nich. Mam za to nic mówione, wszystko, kurwa, nagle jest skończone. Zamknęli mnie, kurwa, cwele jebane. Nie wiedzieli, co ja miałem właśnie w planie. A miałem w planie zagrać jakąś dyskę i wciągnąć nosem kryskę. Lecz się nie dało, bo mnie zgarnęli, nic nie widzieli, choć usłyszeli. Usłyszeli mnie za jakimś winklem. Widzieli to jak inniej. Pomysł sam się od siebie wziął. No mijając 5 lat, to już zacząłem jakieś muzykę, rytmy łapać. No w sumie wychowałem się z cyganami, więc u nich przeciętnie rytm się łapie i muzykę się śpiewa. No to akurat mi to już pozostało i człowiek powoli wszystko wyłapuje. No trzeba próbować coraz lepiej, żeby wychodziło jakoś. Co się da, to się da. No jak nie wychodzi, no to próbuję dalej, no bo to szkoda zrezygnować z czegoś, co się lubi. Chez les papons fait tomber, chez les papons fait nocte esso, chez les cattori canno de vere ratke, ponte te tonze jof nachtatke, chez les papons fait an martin don ti don se te vont di marde, chez les cattori che te no santo, sono fait ton ton te elento, chez les pacons, chez les pacons Pale pacon, pale pecadata, on, is a bon bon, et the To w sumie krótko mówiąc, przeciętnie, to jest wszystko wymyślone. To nic nie ma w realiach wymowy, bo to pierwsze lepsze słowo, jak mi wejdzie do rymu, do głowy, to od razu zarzuca się całym tekstem. A tak to w sumie znikąd to się nie bierze. Ważne, żeby była melodia i żeby słowa się rymowały. I na jakiś temat to było, no bo przeciętnie to, co nagrałem ostatnio, to było bezsensowne. Muszę przeciętnie dłuższy okres coś nagrywać, żeby mi to wyszło na dłużej, żeby słowa się złączyły, żeby to miało jakiś sens. Bo tak bez sensu to jest w stanie no, człowiek zaśpiewać wszystko. Tylko że to po prostu muzyka, słowa będą spoko, ale oglądając dużo osób, im się muzyka spodoba, ale nie słowa znowuż. No bo tutaj wejdzie temat jakiś, będę opowiadał, że byłem na rynku i nagle tutaj straż pożarna jedzie. No i to już w tym momencie nie wchodzi w rachubę. A to trzeba połączyć wszystko w jeden temat. Jak się połączy w temat, to wtedy fajna muzyka ze słowami idzie. Wyobrażam sobie, że na tej scenie w amfiteatrze wystąpię. W momencie, jak mnie ludzie zauważą, no może coś będą widzieć lepszego niż tylko człowieka, który śpiewa. No, niektórzy spostrzegają tylko muzykę, nie człowieka. A tu się liczy w sumie dwa. Człowiek i później muzyka dopiero. No bo każdy śpiewać może. Jeden potrafi, drugi nie. No ale żeby tak wystąpić, to już trzeba w sumie coś umieć. No. Przez to amfiteatr, no w sumie tak jakby moim marzeniem to było, żeby tutaj wystąpić. Moja kariera zaczęła się 2 dni temu, kiedy wpierdalałem słoik dżemu. Nie wiedziałem nic o tym nigdy nie, lecz ten dżem zadziałał mnie. W głowie, na wymowie, kiedy wsiadałem do samolotu, widziałem parę dzikich kotów. Wyskoczyły za mną i zaczęły grać. A ja na to im idźcie spać. Wymyśliłem i użyłem. I stworzyłem to, co marzyłem. Miałem wszystko, lecz nic nie mam, ale to powstanie jakaś wielka wena. Z tego nic nie będzie, choć powstanie. Jeden powie, drugi na nie. Powie jedno słowo, co ja wiem. I nie będzie wokół żadnych ściem. To jest dobre. Bo życie się rozciąga. I wena jest King Konga. Jest wielka dziwna. I nic nie mówi. Moje życie jest I tak dla ludzi. Grające, uśmiechające, nic nie widzące. Będę sobie tworzył, będę sobie grał, będzie coś jechało, powiem tralala. Wytworzymy wszystko, co ma być i będzie dobrze, dobrze żyć. Na starość myślę, na emeryturze zagrać sobie muzę, a kiedy stchórzę, to wypierdalać będę z jakiejś scenki i robił będę dziwne kurwa dźwięki. To będzie kurde mój wielki koniec, bo nie jestem Don Wasyl i wszystko o nie. Dla czytelników portalu 24 Opole składam serdeczne życzenia i tym także, którym będą oglądać ten filmik. No i żeby pisali jakieś recenzje, mogą też bluzgać. W tym momencie będę wiedział, jaki błąd popełniłem w melodii albo w słowach. Zawsze to się naprawia. Chciałbym także, żeby prócz oglądnięcia pomyśleli, czy czegoś tutaj ja nie popełniłem i jak muzykę załapią, żeby poczuli ten rytm i też pomyśleli, czy oni mogą coś zrobić ze sobą. Zawsze człowiekowi się przydaje. Każdy ma swój wybór. Jeden wybierze muzykę, drugi narkotyki. Różni są ludzie, więc oglądnijcie, dajcie swoje spostrzeżenia, to będzie najlepsze dla was. Dzięki. Na początku jedno było słowo. Jesteś facet głupi. Później zaczęli wszyscy za mną biegać i mówili, jak ja to robię, skąd ja biorę te słowa, skąd ta muzyka. Samo od siebie to się bierze. No i zaczęli tak samo, próbują coś nagrywać, próbują po prostu podobieństwo do mnie robić. No, niektórym to pasuje, niektórym nie, no ale każdy się uczy na błędach. Jednemu wyjdzie, a drugi się zgubi. No bywa. A jak nie bywa, no to kiepsko.